Ach, jeszcze minutę. Jaki z ciebie pożytek, ty durny! Ach! O, Kogo nazywasz durniem?
Kogo nazywasz?
Och, ja chyba śnię. Ach. Co tam? Ach. Co to było? Gadający budzik? <laughs>
O, musisz mnie tak straszyć codziennie rano?
Czekaj, ja cię słyszę?
Codziennie ci mówię, że za mało śpisz.
No.
Nie, proszę, nie skazuj mnie więcej na cierpienie. Nie, proszę!
Oj tam, oj tam.
Fu!
O, o, kebab się odzywa. O, o.
Błagam, nie rób tego!
Mm. Skończone.
Wykorzystują mnie.
Och.
Duszę się. Ej!
Ach!
Spokojnie, młoda.
O, co za dziwny poranek. Hmm.
Kitty!
Ała.
A masz! Ha, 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 ha.
Och. To nie. To też nie. Ach. Mm. O, nie mam się w co ubrać. Ach.
Masz i płacz.
Ach, ale nie chcę tej bluzki.
Innej nie mam.
Muszę ją uprasować.
No w końcu mnie zauważyłaś. Zawsze chodzisz w pomiętych ciuchach.
Ach, bla, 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 bla. Ej! Oj, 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 oj.
Ej, uważaj młoda, jestem rozpalony.
O,
Znowu się spóźnisz. Pospiesz się.
o nie!
Here we are again. Where are my socks, my keys, my pants?
Well, open your eyes.
I can never find my things. Where have you gone? Do you have wings?
Maybe you should clean up, up, clean up time. Making a mess is just a crime.
Why is my lunch in trash? Where the hell is all my cash?
O, o, przynajmniej jedna. A gdzie plecak?
Tutaj, pomóż mi.
Tu jesteś.
Szybciej, duszę się.
U!
Oj, wyciągnij to ze mnie.
Fuj! Okej. Hmm. E -e. Do środeczka.
Wow, za każdym razem.
Ech. No bez jaj.
Ej, ty normalna jesteś?
Eee, trudno.
Miarka się przebrała. Musimy dać jej nauczkę. Tak!
Hmm.
Przestaniesz wreszcie?
Co? Ty mówisz do mnie?
Głowa mi pęka, skończ!
Haha, dziwak.
<laughs>
Kitty? Do tablicy.
Ach, tego tylko brakowało.
Przestań, puść mnie!
Cii, przestań.
Aaa, nie waż się!
Znowu gada do siebie.
Cicho, staram się myśleć.
Czas minął. Ta młodzież ogląda za dużo telewizji. Siadaj. Pała.
Fuj. Nie. O, smacznie wyglądają. Tego mi trzeba.
Łapy precz!
Co?
Spójrz na siebie, tyłek ciągle ci rośnie.
Co?
<laughs> A, a.
Och,
Ja bym tego nie brał.
dosyć.
Tego też bym nie brał. A, S, O, F, I, J, O, W, O, H, I, O, A.
<laughs> A masz. <laughs>
Wariatko!
Och. Och. Cześć. Wszystko dzisiaj w porządku? Ja muszę ci coś powiedzieć, bo...
Czy ktoś mnie słyszy?
Co?
Pomocy!
Och, co się stało? Eee...
Pomocy! Spadam!
Słuchaj, twoja spinka. O, dzięki. Zawsze mi się gubią.
Pomocy! Duszę się! Proszę!
Hej, Kitty.
Nie dotykaj mnie! No weź! Jestem dzisiaj pyszny! Mm.
Chciałabyś. Ha, ha, ha.
Halo? O! O! Ach, o nie!
Co ja wam zrobiłam?
Masz za swoje.
Właśnie. <laughs> Tak jest. Świetna robota.
Musisz o nas zadbać.
Rozumiem. Ale jak? Jak mogę to naprawić?
I am dusty, look, sorry, I will fix that.
I am thirsty, help.
That's now not too bad.
Put me back on my shelf.
Hope it's cozy for you.
I have
Just lost myself. I know what to do.
Nakręćmy TikToka.
Ja już nie mogę. Bateria padła.
O nie! Nie rób mi tego! Och, no cóż.
Never, never, never make a mess.
Yes, please don't.
I was so, so wrong as I confess.
Oh, yes, you were.
From now on I will be nice to you.
Hope so, girl.
This is what you and me have to do.
A! Halo?
No, gdzie ty jesteś?
Co?
Czekam na ciebie od trzech godzin.
Zaraz będę. Nie zbiorę się w pięć minut.
Głowa do góry.
Zbierzesz się.
A!
No i proszę.
O, dzięki.
Świetnie wyglądasz.
Dziękuję. <laughs> Mua.
Uuu, baw się dobrze.
O, pa! Cześć! Jesteście świezi?
Prosto ze szklarni.
Super.
Dziwak. O, jedzenie.
O, zamrozili mnie wieki temu. Dobrze, że nie śpię. Który mamy rok? Pamiętam dinozaury, a potem ciemność.
Nie jedz tego!
Co ty wyprawiasz?
I tak nie zrozumiesz.
Jesteś psychiczna. Z nami koniec.
Ale, ale ja... Dobrze.
Nie płacz. Smacznego, kochana.
Ale, ale jak?
Możemy nakręcić TikToka, jeśli chcesz.
Kocham was.
A to kto? O!
Słuchajcie, nie róbcie bałaganu w swoich pokojach. Zawsze chcemy wam pomagać, gdy będziecie nas potrzebowali. Aha. I subskrybujcie nasz kanał.